Proszę zobaczyć, jak się cieszą. To jest właśnie kultura fizyczna, rekreacja, to co warto pracować dla tych drużyn, dla rozwoju piłki nożnej. Zróbcie zdjęcie, zróbcie z nim zdjęcie. Podnieście się. A w drużynie klubu sportowego Ostrovia Ostrówek wystąpiły Ewa Balcerzak, prosimy rączki do góry. Ewa Balcerzak, Patrycja Grzelik, Marlena Gomulińska, Patrycja Balcerzak, Agnieszka Lorbiecka, Magdalena Świgoń, Kinga Nowacka, Patrycja Królikowska, Marcka, Karolina Wijata, Paulina Ignaczak, Dominika Minias. A medale wręcza wicestarosta powiatu limanowskiego, pan Franciszek Dziedzina, prezes Małopolskiego Związku Stowarzyszeń Kultury Fizycznej, pan Jerzy Janczy i pan Zbigniew Lewicki, reprezentujący Polską Federację Sportu Młodzieżowego.